Cześć kochani, z tej strony Klaudia Cukier Puder. Podoba Wam się moje glow, a chcecie wiedzieć, jak takie wykonać, ale na osobie 50+ i czy to w ogóle możliwe? Sprawdźcie sami. No i zapomniałabym jeszcze o jednym, o czym miałam powiedzieć. 15% rabatu w drogerii Pigment na hasło Klaudia15. Pierwszy ważny element makijażu to pielęgnacja i tutaj użyjemy maski, maska firmy Orientana, która ma w składzie śluz ślimaka i działa mocno regenerująco, silnie nawilża skórę i wygładza. Kładziemy ją na około 25-30 minut i później możemy zabierać się za makijaż. Ok, zdejmujemy maskę, bo nasz czas już minął. I wklepujemy ewentualnie to, co zostało na skórze, to, co się jeszcze nie wchłonęło. Ja i tak będę zaczynać od makijażu oka, dlatego tutaj spokojnie mamy jeszcze czas na to, żeby ta skóra wchłonęła wszystko, co najlepsze. Pod oczy przygotowałam dla mamy eliksir marki Lenia i to jest eliksir, który działa liftingująco i on tutaj między innymi ma ekstrakt z zielonej kawy, także fajnie regeneruje, pobudza krążenie, usuwa wszelkie opuchnięcia, cienie i nakładam go teraz w okolicy oka. To są takie kropelki, więc one bardzo dobrze się wchłaniają. Jest to lekka konsystencja, która właśnie ma nam dać ten efekt napięcia, liftingu. Napięcia, ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Wklepujemy sobie w cały obszar pod okiem i możemy tutaj w kącik zewnętrzny również przeciągnąć. Teraz zaczynam od makijażu oka. Najpierw przygotowuję sobie skórę, czyli nakładam tutaj korektor, który jest moją bazą pod cienie. Nakładam ten korektor na cały obszar, również pod łukiem brwiowym, żeby ładnie ujednolicić całą strukturę skóry, wyrównać jej koloryt i żeby cienie na tym oku wyglądały ładnie, przejrzyście, estetycznie. Powieki przygotowane, nałożyłam korektor z jednej i z drugiej strony. Teraz zacznę makijaż oka i użyję w tym celu tej pięknej paletki, o którą wiele osób pytało i prosiło, żebym ją przetestowała. Jest to jedna z nowszych palet od Nabli, paleta Secret Palette. Piękne opakowanie jak zawsze, tutaj żadnego zaskoczenia nie mamy, a w środku naprawdę przepiękna kolorystyka i mamy sporo cieni takich stonowanych, ale jest też czym zaszaleć. I ja w tym makijażu skupię się na odcieniach takich dosyć naturalnych. Użyję w załamaniu tego beżowego cienia, który wpada w taki lekki fiolet, połączę go z różem, a powiekę ruchomą rozświetlę złotem w połączeniu z chłodnym kącikiem. I słuchajcie, jeżeli malujecie Jakąś osobę bliską, która jest w tak zwanym wieku eleganckim, bo to ładniej brzmi niż skóra dojrzała i tak dalej, to skupcie się raczej na klasyce, na takich bezpiecznych kolorach i lepiej też zazwyczaj wygląda się w tych cieplejszych barwach niż w tych takich typowo chłodnych, szarych, więc jak najbardziej można łączyć chłodne z cieplejszymi, ale ja wolę, jak jest więcej tych ciepłych. Już Wam pokażę, co mam na myśli i o czym tutaj mówię, bo tak będzie łatwiej to zrozumieć. Złoty opalizujący cień będę wklepywać na powiekę ruchomą, na sam jej środek. Jak widzicie, ten efekt jest delikatny. O taki efekt właśnie mi chodzi, żeby ten błysk był widoczny, ale nie był zbyt intensywny i nachalny. Teraz zajmę się załamaniem powieki, podkreślę je tutaj, zaznaczę nieco wyżej, żeby optycznie otworzyć oko. I to jest bardzo pomocny element w przypadku opadającej powieki, a jak wiemy, opadająca powieka zdarza się naprawdę w każdym wieku. Ja tutaj będę używać przede wszystkim pędzli Hulu. Mają świetne kształty, a widziałam, że już są dostępne w drogerii Pigment, także możecie na nie polować. W tym momencie P64 to jest pędzel, taka dłuższa miotełka, która idealnie nadaje się do załamania. Bardzo ładnie nam tutaj te cienie rozciera w taki sposób, żeby nie było widać ich takich ostrych granic, bo pamiętajcie, że wszystkie te ostre granice pomniejszają oko. Teraz w załamaniu nałożę cień Giulietta. Biorę do tego trochę bardziej puchaty pędzel. Jest to pędzel P32. Jeszcze jeśli chodzi o te pędzle Hulu, one mają świetne rączki, one są pokryte takim tworzywem, że są bardzo, bardzo przyjemnie się je trzyma w ręce. A nie wiem, czy Wy zwracacie na to uwagę, ale ja zwracam uwagę i jest o wiele łatwiej, o wiele przyjemniej się nimi pracuje. W kącik wewnętrzny nałożę ten chłodny cień o nazwie I Promise. Będę nakładać go jeszcze mniejszym pędzelkiem i to jest numer P42. Będę przyklejać w tym makijażu kępki, ale żeby one wyglądały naturalnie, najpierw zagęszczę optycznie linię rzęs i zrobię to przy pomocy czarnej kredki. Jest to kredka Catrice, która się bardzo dobrze rozciera i ją nałożę mniej więcej do połowy długości górnej powieki i zaraz ją rozetrę. Do rozcierania używam pędzelka oczywiście Hulu, jak widać, P46. Usunęłam cień, który osypał mi się pod okiem. Przykleimy kępki i będę mogła się zabrać za dolną powiekę.
Zobaczcie, w jednym oku mamy przyklejone kępki rzęs i ja też jeszcze przyciemniłam sobie samą linię rzęs, żeby wyglądało to jeszcze bardziej naturalnie. W drugim oku nie ma na ten moment kępek i chcę Wam pokazać, uzmysłowić, jak wiele dają właśnie te kępki. Ich przyklejanie nie jest najłatwiejsze, ale jak już to wytrenujemy i zobaczymy ten efekt na oku, to naprawdę będziemy wiedziały, że było warto. Górna powieka jest całkowicie skończona. Ja stwierdziłam, że jednak tą dolną zrobię sobie już, jak będzie podkład i korektor, a żeby to uczynić, muszę najpierw nałożyć pielęgnację, czyli nie możemy pominąć kremu do twarzy. Ja tutaj dla mojej mamy mam krem do twarzy marki Lenia, którą świetnie znacie z asortymentu drogerii Pigment. Jest to krem typowo do cery naczynkowej. Idealnie nadaje się pod makijaż, bardzo dobrze się wchłania, świetnie łączy się z podkładem, także nakładamy. Moja mama go jeszcze nie używała, ale od dziś będzie go używać, bo go dostanie.
Na pewno. Już się cieszę.
No, wiedziałam, że tak będzie. Ale masz z tej firmy krem pod oczy.
Tak.
Taki wyciskany. Czekamy chwilkę, aż ten krem się wchłonie, a następnie nakładamy bazę i możemy użyć bazy wygładzającej, bazy minimalizującej pory, w zależności od tego, czego potrzebujemy. Ja tutaj zadbałam o wygładzenie skóry poprzez kosmetyki pielęgnujące skórę, czyli przez maskę, krem. Natomiast chciałabym, żeby ta cera była rozświetlona i użyję bazy z firmy Jonel. To jest baza złota, która pięknie się błyszczy na skórze. Możemy ją nakładać zarówno na podkład, jak i pod podkład. Ja tutaj jej użyję pod podkład, a później na podkład nałożymy jeszcze rozświetlacz w kamieniu. Tak baza prezentuje się na ręce i jak widzicie, to jest złoto, ale takie szampańskie złoto, nie jest za ciemne. Będzie uniwersalne zarówno dla jasnych, jak i ciemniejszych karnacji. I bazę nakładam tutaj na szczyty kości policzkowych. Przejdziemy teraz do podkładu. Ja wiedziałam, że my z mamą wrócimy z wakacji, będzie opalona i będzie miała problem z doborem podkładu, bo wszystkie, które posiada, są jaśniejsze, więc zamówiłam celowo z firmy Lumene podkład rozświetlający, który też świetnie sprawdzi się na takiej opalonej skórze, która potrzebuje nawilżenia, ale też potrzebuje wyrównania kolorytu. Zamówiłam odcień numer 5 i numer 3, bo wiedziałam, że coś z tego wyjdzie. I piątka jest ciut, ciut za ciemna, także biorę większość piątki, a domieszam do niej odrobinkę trójki. I rozprowadzam go najpierw częściowo palcem. Oczywiście pomieszałam sobie dobrze te dwa kolory. Nakładam najpierw na skórę i wklepuję gąbeczką, a używam gąbeczki Hulu.
Podkład mamy już na całej twarzy, omijając oczywiście okolice oka. I teraz pod oko będziemy nakładać korektor semilac numer Natural 02. To jest typowo korektor pod oczy, lekki, taki rozświetlający, nawilżający. Patrzmy do góry. Pamiętajcie, żeby pod oko nakładać odpowiednie produkty. Mama już wie, prawda? Żeby tu nie nakładać podkładu.
Oczywiście. Tak, tak. Nauczyła się już.
I do góry patrzymy. Pamiętajcie, że tutaj im mniej, tym lepiej, bo ten korektor nie będzie się nam zbierał w załamaniach. Jak damy go za dużo przy takim makijażu, to jest duża szansa, że on się gdzieś tam zroluje, że będzie nieładnie wyglądał tak naprawdę już po kilku chwilach. A jeżeli wklepiemy odpowiednio małą jego ilość, to będzie to wyglądać ładniej, estetycznie przez długi czas.
Bo tu jest o wiele cieńsza skóra.
Tak, dokładnie. Korektor pod okiem nałożony, więc teraz przejdę do dolnej powieki i tutaj połączę te dwa beże i nimi będę zaznaczać dolną powiekę dość szeroko, ale jednocześnie nie chcę, żeby była za ciemna. Teraz tym samym cieniem najjaśniejszym, takim opalizującym rozświetlę kącik wewnętrzny, również na dole. Do góry. I czas na puder. Utrwalę korektor pod okiem i podkład na twarzy pudrem sypkim Ibra, który poleciły mi dziewczyny z drogerii Pigment. Powiedziały, że on pięknie utrwala i świetnie wygładza skórę, dlatego od razu powiedziałam, żeby mi go wysłały. Ja już testowałam go na sobie i potwierdzam wszystko to, co one mówiły. Odrobinkę takim małym pędzelkiem nakładam pod oko. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, tutaj im mniej produktów, tym lepiej. A za chwilę wezmę trochę większy pędzel i będę go nakładać punktowo na twarz. Głównie tutaj muszę się skupić na środku twarzy, ale też przypudruję miejsca, gdzie będę nakładać bronzer. Twarz modeluję bronzerem z Ecocery, który świetnie znacie z moich filmów. To ten matowy Peru bronzer, który ma piękny, ciepły odcień, wygląda bardzo naturalnie na twarzy, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak odpowiednio nakładać bronzer, to już na kanale jest taki film, odsyłam Was do niego. Pamiętajcie, że kosmetyki kolorowe możecie stosować na naprawdę mnóstwo sposobów. I ja tutaj ten cień, który nakładałam wcześniej na powieki, nałożę teraz w formie różu na kości policzkowe.
Mama już wie, że należy się uśmiechnąć, bo to najlepszy sposób, żeby znaleźć odpowiednie miejsce.
Tak. Wyeksponować kości policzkowe.
Tak. Róż działa bardzo odmładzająco, także nie pomijamy absolutnie tego kosmetyku. Nawet jeżeli mamy cerę naczynkową, to wystarczy ją ładnie ujednolicić podkładem i jak najbardziej na róż możemy, a wręcz musimy sobie pozwolić. Nakładamy go wtedy dość sporą ilość. Nie przesadzamy też, żeby nie wyglądać jak matrioszka, ale jeżeli nałożymy go sporo tutaj na środek i ładnie rozblendujemy, to będziemy wyglądać bardzo świeżo i promiennie. Nasze rozświetlenie budowałam bazą rozświetlającą Jonel, a teraz podbijemy je tym cieniem, który widzieliście już na powiekach w akcji. Oczywiście nie zapominamy o brwiach, bo brwi to rama oka i one też odmładzają, należy o tym pamiętać, szczególnie brwi, które są naturalnie zarysowane. Ja tutaj troszkę je zagęszczę żelem z Semilaka, to jest żel, którym możemy te brwi układać, ale możemy również go wykorzystać za pomocą pędzelka, nałożyć go na łuk brwiowy, tak jak nakładamy pomadę czy cienie do brwi. Kochani, czas na efekt końcowy, czyli makijaż ust. Ja używam tutaj pomadki Semilac, ale dodałam do niej odrobinkę balsamu nawilżającego, żeby jeszcze mocniej zregenerować usta i żeby one się tak ładnie, lekko błyszczały. Jeżeli chodzi o etapy makijażu, no to nasze usta są już ostatnim etapem, natomiast pamiętajcie, że wszystkie elementy makijażu składają się na całość i czasami on może wyglądać w niektórych chwilach źle, słabo, przerażająco. Po tym podkładzie mogłyście sobie pomyśleć, matko, co to za glow, ale słuchajcie, jak dodamy konturowanie, róż, brwi, rozświetlacz na kości policzkowe, odpowiednio wszystkie produkty nałożymy w odpowiednie miejsca, to ten efekt się równoważy i sprawia, że wszystko wygląda pięknie, no i warto na niego czekać i przetrwać te gorsze <laughs> momenty. Podobało się Wam Glow 50+? Jeśli tak, klikajcie kciuki w górę. A jeśli było zajebiście, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!